Dzień dobry Państwu, witamy sprzed Kancelarii Premiera, gdzie jesteśmy dzisiaj wspólnie z przedsiębiorcami z branży odnawialnych źródeł energii wykonujących termomodernizację, wymiany źródeł ciepła, dofinansowywane właśnie z programu Czyste Powietrze, który skończył się wielką aferą i mimo że to miała być mocna strona tego rządu, mimo że w tym rządzie są politycy, którzy wprost wyznają tak zwany klimatyzm, uważają, że to jest najważniejsza rzecz być może w polskiej energetyce i ciepłownictwie, żeby wymieniać źródła ciepła, robić termomodernizację, to ci ludzie wielokrotnie już połamali swoje własne słowo i dziś jesteśmy tutaj po to, żeby wraz z przedsiębiorcami, których wspieramy, protestować przeciwko złamaniu kolejnych obietnic, a mianowicie, że do trzydziestego września miały być wypłacone zaległe pieniądze za prace wykonane w zeszłym roku. Po raz kolejny słowo nie zostało dotrzymane. Dotychczasowe protesty, interwencje prowadzone przez europosła Tomasza Buczka, przez posła Krzysztofa Mulawę, przez samych państwa przedsiębiorców, przez innych polityków, obecność w ministerstwie, w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, na komisjach sejmowych, to wszystko jak na razie nic nie dało, dlatego przychodzimy tutaj pod kancelarię premiera. Staraliśmy się o to, żeby ktoś z kancelarii premiera zechciał z państwem, z tymi ludźmi porozmawiać. Oni przyjechali z Kielc, z Częstochowy, z Olsztyna, ze Skierniewic, z różnych miast z całej Polski, domagać się tego, co im się należy. Zgodnie z ogłoszonym programem wykonali pracę i chcą za nie zapłaty. Odmawianie komuś zapłaty za wykonaną pracę, zgodnie z nauką katolicką, to grzech wołający o pomstę do nieba, jeden z trzech najcięższych. Nie rozumiem, dlaczego politycy, tacy jak minister Hennig-Kloska, minister Bolesta, minister Dorożała, biorą na siebie tego rodzaju winę. Ponad miliard złotych instytucje, które były i są operatorem programu Czyste Powietrze, zalegają z wypłatą tym, którzy tę pracę wykonali. Wielu przedsiębiorców od dłuższego czasu stoi na skraju bankructwa. Mamy już w tej chwili w Polsce jeden z najwyższych współczynników, jedną z największych liczb firm wyrejestrowanych w ciągu roku z rejestrów działalności gospodarczej i rząd zamiast tą gospodarkę ratować i wspierać, to takimi działaniami niszczy ją. Jak ludzie mają traktować poważnie jakąkolwiek politykę em, em, państwa wobec ciepłownictwa, czy wobec e, ogrzewnictwa domów, e, czy wobec właśnie efektywności energetycznej, jeżeli ogłasza się jakiś program, później e, jego realizacja kończy się aferą, e, aferą polegającą również na niewypłacaniu pieniędzy tym, którzy tę pracę wykonali. My na takie traktowanie ludzi nigdy się nie zgodzimy. E, ofiarami tego są i konsumenci, i przedsiębiorcy. E, to nie jest konflikt pomiędzy, e, pomiędzy, można by powiedzieć, światem, operując językiem lewicowym, światem kapitału, światem pracy. Ci ludzie tutaj, którzy stoją za nami, to są ludzie, którzy prowadzą działalność gospodarczą, ale też jednocześnie sami te prace często wykonują. I to właśnie oni powinni być wspierani przez państwo, a nie niszczeni. Mamy do czynienia z absurdem. Premier Tusk natychmiast tą sprawą powinien się zająć, przywołać do porządku minister Hennig-Kloskę, a jeżeli ta kobieta nie potrafi, po prostu ją zdymisjonować. Parasol ochronny roztoczony przez marszałka Hołownię nad tą minister jest absolutnie niezrozumiały, nic właściwie nie wskazuje na jej sukcesy. Um, Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo głęboko rozczarowani tą prze, przedłużającą się biernością w tej sprawie.